Cześć słoneczka moje kochane. Dzisiaj zapraszam Was na Denkooo. Tutaj mam już pustą torbę i będę wrzucać, żeby pójść na śmieci i wyrzucić swoje puste opakowania. Tak więc serdecznie Was zapraszam. I pierwszym produktem, o którym chcę Wam powiedzieć, jest to peeling do ciała z Lirene. Jest to formuła gruboziarnista z olejem brzoskwiniowym. Bardzo lubiłam ten peeling, fajnie oczyszczał, odświeżał skórę. Naprawdę ta skóra była gładka, więc ja bardzo lubię te peelingi z Lirene i z Perfecty i do nich powracam. Następnym produktem jest szampon z Elseve, Cement Ceramid. Taki brudny. No ale leżał pod prysznicem i w torbie. Um, powiem Wam, że bardzo lubię te szampony z Elseve. E, są e, fajne, nie obciążają mi włosów, e, długo, na długo wystarczają. Naprawdę lubię szampony z firmy Elseve. E, następny szampon jest to szampon brzozowy z Farmony. Też fajny szampon, fajnie oczyszczał, no ale ten zapach mnie jakoś um, odstraszał i, i mój Michał go zużył. Ale naprawdę, jeśli lubicie takie ziołowe szampony, to ten jest bardzo, bardzo fajny. I przede wszystkim e, fajnie oczyszczał skórę głowy. Mm, gdzieś tu chyba jeszcze miałam szampon. A tutaj jest e, szampon z apteki Klorane, czy jakoś tak. Um, był to szampon łagodzący z piwonią? Chyba tak. Nie jestem pewna. E, też bardzo fajny szampon. E, jedynie ten zapach, bo miał dosyć drażniący zapach, więc jeśli nie lubicie mocnych, e, mocnych zapachów w szamponach, to ten szampon e, nie będzie dla Was. E, kolejny produkt jest to e, żel pod prysznic z Soap and Glory. Jak dobrze wiecie, ja bardzo lubię e, te żele z Soap and Glory. E, jest to we, ta wersja Clean Girls Body Wash Um, też bardzo fajny żel. Um, teraz planuję kupić ten znowu z Clean On Me. Tutaj mam e, żel z Nivea. Kupiłam go, będąc na wycieczce rowerowej w Niemczech w Rossmannie. Um, to jest ta wersja Coconut z olejem z jojoba. Um, też bardzo ładny zapach tego żelu. Fajnie odświeżał. Naprawdę ja bardzo lubię żele z Nivea i żałuję, że tego zapachu nie ma w Polsce, no ale mam nadzieję, że do nas wejdzie ten zapach. Tutaj mam e, cukrowy peeling do stóp z olejem winogronowym i migdałowym. E, bardzo fajny, wydajny peeling, dobrze skrabował nasze stopy. Były mega gładkie, aż byłam w szoku i, kupiła, i kupiłam sobie kolejne opakowanie. Po prostu mega produkt. Um, kolejny produkt, y, Lactacyd nawilżającymi proteinami ryżu i arniką. Um, Lactacyd, powiem Wam, że myślałam, że to jest lepszy płyn, ale okazał się taki se. Um, nie wiem, czy go jeszcze kupię. Na, ra- na razie poluję na e, ten z Nivea Double Effect e, i nigdzie go nie mogę znaleźć. E, mam nadzieję, że jak w niedzielę pojedziemy do Szczecina, to uda mi się go e, kupić na przykład w Superfarmie. Tutaj mam mega, mega produkt, za którym już tęsknię. Jest to Country Chic z Bath and Body. Ten zapach był po prostu nieziemski, mega słodki. Utrzymywał się naprawdę długo. Mm, jak gdzieś go dorwę. A może wiecie, jeśli jesteście ze Szczecina, to czy w Szczecinie jest sklep Bath and Body? Ale mi się wydaje, że nie ma. Chyba jedynie ten sklep jest w Warszawie. No ale mogę się mylić, tak więc chciałam Was się zapytać. Um, a jeśli nie, to na pewno go sobie odkupię w um, internecie. Um, co tutaj mam jeszcze? Tutaj mam żel oczyszczający z Vichy. Tutaj sobie przelałam balsam. Muszę go jeszcze wykorzystać. Um, to jest kultowy produkt i dużo z Was mówi na temat tego żelu. Ja też jestem za tym żelem. Naprawdę fajnie oczyszcza moją skórę trądzikową. Nie podrażnia, nie powoduje większego wysypu. Naprawdę kultowy produkt e, firmy Vichy.
Tutaj mam też, schował mi się mydło antybakteryjne z Bath and Body Blackberry, czyli jeżyny. Też bardzo fajne mydełko. Myślałam, że na mało starczy, ale naprawdę był mega wydajny. Jak, jak dla mnie starczył na około półtora miesiąca, więc na taki produkt w piance i o płynnej konsystencji to naprawdę był mega, mega e, wydajny. Tutaj mam dwie pasty do zębów z Colodent. Ja bardzo lubię tę pastę, stosuję praktycznie cały czas. Jeśli uda mi się kupić tą pastę Super Blask, to tą stosuję, a jak nie, to naprzemiennie sobie kupuję z pastami Blend-a-med. Um, mam dwa podkłady, z, jeden z Max Factor, a drugi z Bourjois, moje ulubione. Choć teraz Bourjois sobie planuję kupić Healthy Mix, tą taką podstawową wersję. Do Max Factoru na razie nie wrócę. Um, I to były moje dwa podkłady, które udało mi się skończyć. Mam tutaj też zmywacz z Isany, ten taki kultowy z, o zapachu migdałów. Naprawdę fajny produkt. Ja się pod nim też podpisuję. Szybko zmywa lakier. Naprawdę fajny zmywacz. Um, tutaj mam y, moją ulubioną kulkę z Vichy. To jest hipoalergiczna, naprawdę działa. Um, chociaż tutaj pisze, że czterdzieści osiem godzin na skuteczność działania, to akurat nie wierzę, bo czterdzieści osiem godzin i się nie myć, to jakiś absurd. Um, fajna, fajna kulka, ładnie, delikatnie pachnie, starcza na długo, jedynie cena, no ale jak starcza na długo, to mi się wydaje, że się opłaca. Tutaj mam Provac żel, żel do ochrony i pielęgnacji e, stref intymnych. Mm, tak wygląda, kupiony w aptece. Ja mam problemy z infekcjami dróg e, okolic intymnych i naprawdę ten żel był dla mnie zbawieniem. Co tutaj mamy jeszcze? Powiedz nam, Usiu, co mamy jeszcze? Mamy jeszcze krem nawilżający tradycyjny z Fitomedu. Bardzo fajny um, krem. Fajnie nawilżał skórę. Um, Był lekki, szybko się wchłaniał. Stosowałam go na noc. <clears throat> Na razie szukam fajnego kremu na noc dla cery trądzikowej. Jeżeli możecie mi polecić jakiś krem, to piszcie na dole. I chciałabym, żebyście mi polecili jakiś balsam do ciała, bo nie wiem, jaki kupić. Myślałam nad, znaczy myślałam, kupiłam sobie Soraję, którą pokazywałam na Instagramie, ale ona jest taka sobie, um, więc napiszcie mi na dole, jaki mogę sobie kupić balsam. Tutaj mam pastę do zębów Bio Repair Oral Care Intensive Night Repair. Um, to jest ta z Blanksa na noc. Myślałam, że będzie lepsza. Pasta jak pasta, każda inna. Jakiegoś wow efektu nie było, więc na pewno jej nie kupię. Mam dwa tusze z Miss Sporty, jeden, a drugi z Maybelline, Maybelline? Chyba tak się to mówi. Colossal Volume Express sto procent Black. Fajne tusze, kupuję sobie je naprzemiennie. <clears throat> Teraz mam mm, z Rimmela Scandaleyes Retro Glam. Tamten tusz ma dużą szczoteczkę, a przy moich rzęsach rzadkich, krótkich zawsze jak się nim maluję, to brudzę sobie oczy, a znaczy powieki, więc chyba go więcej nie kupię. No ale zużyję. Tutaj mam korektor z Miss Sporty Liquid Concealer w odcieniu zero zero jeden Light. Fajny korektor, lubiłam go stosować. Teraz mam korektor z Rimmela, chyba tak, z Rimmela, w tej takiej tubce z tym takim pędzelkiem, to chyba z Rimmela. Um, fajny korektor, na pewno sobie jeszcze go odkupię. Um, tutaj mam taką miniaturową wersję płynu micelarnego do mycia twarzy i oczu z e, Tołpy. Fajny produkt, e, fajnie oczyszczał, zmywał makijaż. Naprawdę byłam z niego zadowolona. Mm, teraz stosuję żel, żel, płyn dwu-, dwufazowy z Nivea i tamten jest naprawdę, naprawdę fajny, bo szybko, fajnie zmywa makijaż. Tutaj mam zapach od Christiny Aguilery Royal Desire. Fajny zapach, taki lekki, Jak dla mnie lekki, kwiatowy. Ucięło mnie, jak zwykle, więc mm, chciałam powiedzieć o tym Christiny Aguilery Ro- Royal Desire. Naprawdę fajny zapach, jeżeli lubicie takie lekkie, kwiatowe zapachy, to ten jest naprawdę fajny i długo się utrzymuje. Naprawdę Wam polecam ten zapach. Tutaj mam taką świeczkę z Rossmanna. Naprawdę bardzo fajna, słodka. Naprawdę ten zapach był, było czuć praktycznie w całym domu, ale na razie nie mogę jej spotkać. Nie ma jej w Rossmannie moim. Na pewno jak powrócą te świeczki, to ja na pewno je y, kupię, bo były mega, mega fajne. No i tutaj takie mi zostały rzeczy jak chusteczki, te zielone z Alterry. Używałam do y, oczyszczania rąk, jak robiłam sobie makijaż, y, bo na buzie nie chciałam stosować, bo wiecie, mam trądzik i nie chciałam sobie jakoś, nie wiem, pogorszyć y, stanu mojej cery. Y, I tutaj mam płatki kosmetyczne, które bardzo, bardzo lubię, y, z Rossmanna, te czterdziestki Max Water Pots. No te takie płatki z Rossmanna, te takie szerokie, bardzo, bardzo fajne. Ja bardzo, bardzo je lubię. I tutaj, i tutaj mam z um, Clinique płatki, które też bardzo, bardzo lubię. Um, teraz właśnie stosuję te, co pokazywałam um, z Rossmanna, ale planuję sobie kupić te, co zachwalają na YouTubie z Netto. No i to był mój cały projekt Denkooo. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zachęcam Was do odwiedzenia mnie na Instagramie i na Twitterze. Podam Wam linki na dole. Serdecznie Was pozdrawiam, całuję, ściskam i do następnego. Cześć!